Hej, konstrukcja switch case służy do tego, że być może mamy jakąś zmienną i chcielibyśmy przy pomocy niej uruchomić określony fragment kodu. Na przykład moja zmienna to jest dzień tygodnia i zawsze wiem, że mam tylko siedem możliwych przypadków na to, jaki będzie dzień tygodnia. Więc chciałbym, aby dla każdego z nich został uruchomiony inny kod i nie chcę pisać za każdym razem pytania, czy moja zmienna jest równa. Chciałbym po prostu napisać słówko switch, napisać nazwę zmiennej, z której korzystam, czyli na przykład dzień, podłoga tygodnia i móc otworzyć moje ulubione pozawijane nawiasy i rozpatrzeć przypadki. Na przykład jeśli to jest pierwszy dzień, bo ta zmienna na przykład będzie intem, to napiszemy case jeden i to sprawdza, czy dzień tygodnia wynosi jeden. Jeśli tak, to chciałbym napisać na przykład poniedziałek. Następnie mogę zadecydować, czy chcę zakończyć wykonywanie całego kodu w tym switchu, na przykład napiszę sobie break, czy będę chciał, abym wykonał kod, który znajduje się w pozostałych przypadkach. Na przykład gdybym miał wypisać komuś listę obowiązków w danym tygodniu, zaczynając od konkretnego dnia, to gdyby ktoś mnie zapytał o moje obowiązki od poniedziałku, to bym wypisał najpierw moje obowiązki z poniedziałku, potem obowiązki z wtorku, potem obowiązki ze środy i tak dalej. A gdyby zapytał mnie na przykład od soboty, to bym mu wypisał od soboty przez niedzielę, na niedzieli właśnie kończąc. Dodanie tego breaka to trochę jak stwierdzenie, że kogoś interesuje tylko i wyłącznie ten jeden konkretny dzień, o który pyta i nie chce więcej informacji, bo go w ogóle nie interesują. Może zróbmy jakiś przykład. Pewnie zauważyłeś, że mam tutaj osobny package o nazwie kalkulator dwa i klasę kalkulator dwa, a to nazywa się bardzo podobnie do kalkulatora jeden, który napisaliśmy w poprzednim odcinku. I sądzę, że nawet możemy sobie z niego skorzystać. Więc skopiujemy ten fragment od public static void main do przedostatniego śmiesznego nawiasu i wkleimy tutaj w nasz kalkulator dwa. Super, nawet nie podświetliło mi się nic na czerwono, że są jakieś błędy. I pomyślmy, gdzie moglibyśmy zastosować naszego switcha? Ja sądzę, że na dole, bo tutaj możemy kod uruchomić tak naprawdę na dwa sposoby i jeśli żaden z nich nie będzie wybrany, to nic się nie dzieje. No to co? Chcielibyśmy, jeśli mamy literkę D, wypisać dodawanie, a jeśli O, chcielibyśmy podejmować. Ok, pozbądźmy się może najpierw tych ifów.
Ten kod może i teraz nie jest poprawny, ale za chwilkę się stanie. Zacznijmy pisać switcha. Słówko switch i teraz chcemy rozpatrzeć zmienną wybór. Tą, która jest stworzona tutaj i która zawiera znak, w którym mówimy, jak chcemy sterować programem. Napiszmy w takim razie wybór. U góry chcę otworzyć taki śmieszny nawiasik i z dołu go zamknąć, ponieważ cały ten kod w środku będzie należał do mojego switcha. I teraz już się świeci na czerwono, ponieważ nie powinniśmy pisać kodu, który nie, nie należy do żadnego przypadku. Jeśli chcesz mieć kod, który wykona się niezależnie od przypadku, albo raczej jeśli żaden nie zostanie wybrany, w porządku, za chwilę Ci pokażę jak. A tymczasem zróbmy to, co powinniśmy, czyli napiszmy case, czyli przypadek i przypadek, w którym mamy literkę D. To po prostu coś takiego. Dwukropek i po dwukropku będzie kod, który się wykona. Oczywiście to nie musi być jedna linijka. Możemy na przykład wypisać ten komunikat dwa razy i zakończyć to słówkiem break. Teraz zróbmy jeszcze drugi przy, przy, przypadek, czyli case O, dwukropek i tutaj poprawię sobie wcięcie, żeby kod był czytelny. Na końcu napiszmy break. Uruchamiamy. Podajemy pierwszą zmienną, podajemy drugą, chcemy dodawać, czyli piszemy D. Został wyświetlony wynik dwukrotnie, ponieważ tutaj mamy dwie linijki w tym naszym przypadku. I tłumaczyłem Ci na tych dniach tygodnia, że możemy pozbyć się breaka i wtedy zostanie wykonany cały kod od tego kawałka case, który się wykonuje, idąc dalej. W takim razie sprawdźmy. Uruchamiamy i teraz podamy mu zmienną siedem, zmienną cztery i z powrotem literkę D. I faktycznie najpierw wypisało nam się dodawanie, które jest tutaj, a potem program poszedł dalej i wypisał odejmowanie. Jeśli w ten sposób wypiszą mi się kolejne przypadki, to co jeśli tutaj po breaku napiszę jeszcze jeden case, na przykład case K i tutaj będzie system out println i nazwiemy to trzeci przypadek. Sprawdźmy, bo najlepiej jest, jeśli nie wiemy, sprawdzać i wtedy wyciągnąć wnioski. Zobacz, trzeci przypadek w ogóle się nie wykonał. To dlatego, że tutaj jest słówko break. Możemy to jeszcze raz uruchomić bez tego słówka.
Teraz faktycznie wykonały się wszystkie trzy. Powiedziałem Ci też na samym początku pisania tego switcha, że możemy zrobić taką domyślną wartość. Oznacza to, że na przykład w takiej sytuacji jak tu, kiedy mamy napisać D albo napisać O, to możemy rozpatrzyć jeszcze awaryjny przypadek, kiedy jakiś Yeti do nas przyjdzie, uderzy w klawiaturę, naciśnie Enter i będzie myślał, że coś się stanie, a my nie. I na dodatek powiemy mu dlaczego, bo może po prostu nie przeczytał. Więc zmieńmy ten case K na słówko default. Tylko dodajmy jeszcze te breaki, żeby było tak koszernie, tak poprawnie, dobrze? Mamy default i tutaj będzie komunikat: hej, wpisałeś coś nie tak. Miałeś napisać D lub O. Uruchamiamy. Grzecznie podajemy nasze pierwsze dwie zmienne, czyli na przykład czwórkę, piątkę. I teraz walimy w klawiaturę, bo jesteśmy Yeti. Dajemy Enter i dostajemy komunikat, że wpisaliśmy coś nie tak. Jeszcze teraz możemy sprawdzić, czy może na przykład ten default nie uruchomi się za każdym razem, kiedy coś wpiszemy. Nie bierz wszystkiego na wiarę, kwestionuj, sprawdzaj. Sprawdźmy. Podaję literkę O, oho, default się nie uruchomił, to znaczy, że wszystko działa tak, jak przewidzieliśmy i wydaje mi się, że gdybyśmy mieli jeszcze na przykład przypadki na mnożenie, na dzielenie, a może jeszcze jakieś inne operacje matematyczne, to ten switch case jest o wiele czytelniejszy niż pisanie takich if-else'ów, które się tak dziwnie zagnieżdżają tutaj. Nawet uważam, że napisanie takiego dzielenia i mnożenia to dla Ciebie może być praca domowa. Jeśli na przykład jutro nie zamierzasz oglądać odcinków kursu, to zostaw ją sobie na jutro, to nie zajmie Ci wiele czasu, a przynajmniej sobie utrwalisz. Albo teraz usiądź i dopisz te pięć sześć linijek, bo tutaj nie będzie trzeba wiele. Do usłyszenia!